Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie, jestem Tribal Games i witam was w kolejnym odcinku z Horizon Zero Dawn. Słuchajcie, po tym jak odnaleźliśmy miejsce, gdzie kopał Olin i samego Olina również tutaj odnaleźliśmy, udało nam się tutaj zlikwidować też, że tak powiem, Karza Cienia. Oczywiście tutaj dostaliśmy nową misję i myślę, że będziemy tutaj teraz w tym kierunku tutaj sobie dążyli. Będziemy sobie dążyli w kierunku kolejnej misji, którą za chwilę sobie tutaj zobaczymy, co mamy dostępnego, bo mamy tak naprawdę kilka misji dostępnych, więc przejdźmy od razu w nasze misje. Mamy poboczne, mamy zadania, bo myślę, że tutaj skupimy się Ustronie Stwórcy. To będzie główne zadanie, które tutaj tak naprawdę otrzymaliśmy od Olina, choć Pole Poległych jest znacznie bliżej, ale pójdziemy tutaj no, z tą główniejszą fabułą, która się tyczy Aloy. Tutaj mamy Erenda, więc tak naprawdę no, uderzymy sobie w to, tak jak mówiłem, uderzymy sobie tutaj w fabułę główną Aloy. Dlatego też idziemy w Ustronie Stwórcy. Tam prawdopodobnie otrzymiemy jakieś informacje na temat, tak jak już tutaj wcześniej wspominałem, że Aloy jest klonem pewnej kobiety. Dlatego też warto będzie sobie po prostu ten teren zbadać. Przed nami nie lada
Dzielna roślinka, przydasz się.
No pewnie, że się przyda. Przed nami nie lada wyprawa, ponieważ ja bym chciał bieguna. Tutaj bieguna raczej nie znajdziemy. Nie ma opcji przybliżenia fokusa. No właśnie. Biegun by tutaj nam się zdecydowanie przydał, bo wiem, że na biegunie na przykład możemy jechać. <laughs> No właśnie, tak jak na pozostałych, nie mam pojęcia. Tam coś się zbliża. Długonóg to będzie, czy coś innego, czy bardziej skażona maszyna, ponieważ światło jest na czerwono. Tu mamy krabołazy, a tam co są? Też krabołazy. Okej, trochę dziwne. A, czujka tutaj prowadzi. O, shit.
Czajcie, że ten krabołaz tutaj... Dokładnie, ten krabołaz tak na... Patrzcie, chciała nas zaatakować od tyłu. Ale jeśli chodzi o tego krabołaza tutaj, <laughs> już do niego wracamy. To po prostu ominął chyba tą pułapkę, bo nie wiem, jak to się stało. Zresztą też nie wiem, czy ja tą pułapkę do końca rozstawiłem tak, jakbym chciał. Czy po prostu też...
To Erend i ma kłopoty.
Kto? Erend? Czyli co? <laughs> Ma, bo my tutaj jesteśmy teraz koło Erenta, no kurwa, no faktycznie.
Dobrze, że to koniec. Dzięki za pomoc.
Dobra, po drodze jest pole poległych. Niech będzie, przyjmiemy tą misję.
Podejdź no tu na słówko.
No pewnie, że podejdę, zrobimy tą misję już, skoro tutaj jesteśmy, to niech będzie przysługa dla Erenta w pierwszej kolejności.
Co ty tu robisz zupełnie sam?
Chodźże tu, na co czekasz?
Gdzie reszta?
Nie będę ryzykować ich życiem. Swój nic nie warty tyłek mogę poświęcić, ale ich nie. Przepraszam, że cię w to wciągnąłem.
A, spokojnie. Dla mnie to normalka. Wiesz, sprzątnąć kilka maszyn, wytropić zabójców.
Jasne, ciekawe jak wygląda ciężki dzień. Jesteś gotowa?
Powiedz mi, co się stało z Ersą. To bardzo ważne.
W sumie nikt nie wie. Wyruszyła w środku nocy z kilkoma zaufanymi ludźmi.
Zaufanymi? Ciebie nie zabrała?
Nie, bardzo dużo piłem. Może myślała... Szlag, nie wiem, że nie dam rady. Poszukiwacze znaleźli ciała następnego dnia. No i trupy tchórzliwych kardża cienia. To była zasadzka. Kardża cienia to zwierzęta. Tak ją pobili, że nie dało się pokazać twarzy przed pogrzebem.
Przykro mi, Erend.
Tak. No. Kiedy znajdę tych, co to zrobili, im też będzie przykro.
Na pewno wszystko w porządku?
Jestem trzeźwy, więc nie.
Cieszę się, że wreszcie trzeźwo myślisz.
Nie przyzwyczaję się.
I nie wiesz, dlaczego wyruszyła bez ciebie w środku nocy?
Nie, ale to musiało być pilne. Wiadomość, raport na temat nowych Kardża Cienia, sam nie wiem.
Czemu Kardża Cienia to zrobili?
Bo nas nienawidzą, a Ersy najbardziej. Walczyła przy Awadzie i wykopała ich z południka. Lizali rany przez 2 lata, ale w końcu znaleźli sposób, by ją dopaść.
Jasne. Pokaż mi, gdzie Ersa zginęła, a zrobię co w mojej mocy.
Chodź tu, za mną.
Ja sobie tą misję tutaj przypominam, nie chcę od razu tutaj spoilerować, ale myślę, że tutaj spoilerowanie tak naprawdę po tym, jak gra została wydana, nie wiem, 5 lat temu na PS, 3 lata temu na PC, czy 2 lata temu, to myślę, że tutaj nie ma w ogóle mowy o spoilerowaniu
Po co Ersa wybierałaby się aż tutaj?
To nie ma sensu.
tak naprawdę. Ewentualnie mogę spoilerować swoje odcinki, tyle powiem, ale tak jak tutaj Erend powiedział, że
To terytorium Kardża Cienia?
Nie, naruszyli rozejm, kiedy stanęli na Frostlawiną.
nawet jeśli bym nie wiedział, to już jest tutaj naprawdę to sprawa bardzo podejrzana, chociażby z tego względu, gdy Erend powiedział, że Ersa została tak pobita, że nie dało się pokazać jej twarzy. No właśnie, to już jest taki tutaj, daje nam punkt do myślenia.
Już prawie.
On tak naprawdę nie widział jej twarzy, także no, w 100% już mamy tą pewność, że to nie jest ona, że ona po prostu gdzieś tam żyje. To jest gra, jest to naprawdę bardzo przewidywalne. Tak jak mówiłem, ja ewentualnie tutaj spoileruję swój odcinek, a nie grę. Tak naprawdę.
To tutaj. To tu była zasadzka.
No i faktycznie.
Nasze wojsko przetrząsnęło teren, ale może ten twój wynalazek znajdzie wskazówkę czy coś. Proszę, muszę znaleźć drań, którzy to zrobili.
No i też tak zrobimy, użyjemy fokusa. Naprawdę bardzo dużo śladów mamy.
To musi być pancerz Kardża Cienia. Dziwne, nie ma ani zadrapania.
Kolejne ślady.
Włócznia Kardża Cienia. Wyjątkowo ostra. Nigdy nie użyta.
No właśnie, i to jest już podejrzane. Mamy tutaj hełm Kardża. No i co więcej, no niezadrapany.
To wygląda na ślady ciągnięcia. Czy ktoś ciągnął tędy zwłoki?
I co tam widzisz?
Plamy tworzą linię. Tak jakby krew z czegoś skapywała. Z wozu? Widzisz? Ślady wozu. Myślę, że ktoś przewiózł te ciała i rozrzucił je po okolicy.
Czekaj. Mówisz, że znalezionych tutaj zabito w innym miejscu? Ale dlaczego mieliby to zrobić?
Tak szczerze, nie jestem pewna, czy to Kardża Cienia za to odpowiadają.
To musieli być oni.
Jak pójdziemy po śladach, to się dowiemy.
Okej, czyli mamy ślady, oznaczamy sobie, czyli podświetlamy i ruszamy. Są ślady wozu, czyli tak jak tutaj Aloy stwierdziła, ciała zostały przywiezione na wozie. Być może to nawet nie było zasadzka Carja Cienia, tylko po prostu swojego rodzaju ślepy trop, by zmylić przeciwnika. Niech myśli, że nie żyjemy, a my go w pewnym momencie zaskoczymy.
Rozumiem, że ktoś chciał ją zabić. Ale sfingować zasadzkę?
Tu chodzi o coś więcej.
No właśnie.
A my się tego dowiemy.
Tego słowa mi zabrakło, sfingowanie.
To nie są Carja Cienia. Oni są z mojego plemienia!
To tak witają się twoi współplemieńcy?
Przyszła po nas!
No właśnie, o co tutaj chodzi, skoro oni nas atakują, a są z jednego plemienia, a to nie są Carja Cienia.
Są w stanie oddać!
O kurka, nie widzę ich więcej.
O, o. Co to jest?
Myślę, że to wzywa maszyny. Uważaj.
Już blisko!
No tutaj zdecydowanie, właśnie. No tu zdecydowanie w pierwszej kolejności powinniśmy użyć potykacz, a nie tutaj się w coś bawimy. Bum, bum i po tobie. O kurde, ale go ciśnie.
To ja?
Agent, wstawaj.
Oseram, nie Carja Cienia. We wszystkim się myliłem. Jak zwykle. Proszę, użyj swojego spojrzenia. Muszę wiedzieć, co tu się stało.
Dobrze.
Za dużo niewiadomych jest, żeby po prostu tego dalej nie ciągnąć.
Więc użyjemy naszego fokusa. Mamy jakieś ślady.
Tyle krwi. Co to za skórzane pasy? Te skały skruszone. Paski od pancerza, przecięte nożem. I kamień ze śladami krwi. Masa ludzi tu zginęła. To była rzeź. Coś musiało w nie uderzyć. Coś, czego nigdy wcześniej nie widziałam.
Okej, szukamy miejsca zasadzki w takiej sytuacji. Mamy tu jakieś miejsce zasadzki, czy nie?
To mi wygląda na broń straży.
Właśnie, tu mamy broń.
Nie ma na nich krwi. Ludzie Ersy w ogóle się nie bronili.
Dobra, kolejna informacja. Dobra, a wtedy gdzie to jest nasze miejsce zasadzki?
Wygląda na to, że dałoby się na tym coś zamontować.
Tu mamy trójnóg.
Tutaj, przy trójnogu. Zużyty akumulator.
Dobra, porozmawiajmy z Erendem.
To jest hełm Ersy. Myślałem, że poległa na polu, ale to było tu. Całe to oszustwo. Po co? Jakby chcieli mnie ukarać.
Mam podejrzenie, ale wnioski są dość odważne.
Na razie twoje teorie są lepsze niż te wszystkie fakty.
No dobra. Myślę, że Oseramowie zastawili pułapkę, używając nowej broni. Była tam, na tamtym trójnogu. Ona strzela falą mocy, może dźwiękiem. Pewnie skruszyła tamte skały. Myślę, że paraliżuje ludzi zamiast ich zabijać. Powaliła cały oddział straży. Na broni nie było krwi. Nie walczyli.
Ale po co paraliżować, żeby potem przenieść i wypatroszyć?
Starali się coś ukryć. Patrz tam, krew na kamieniu.
Użyli go, by zmiażdżyć jej twarz.
Niekoniecznie jej. Te paski zostały przecięte, jakby zdjęli z kogoś pancerz.
To niemożliwe. Przecież jej ciało znajduje się w południku, widziałem.
Powiedziałeś, że było nie do poznania. Może włożyli pancerz na kogoś innego, kogoś o podobnej budowie i zmasakrowali ciało. To mógł być każdy. Nawet Ersa.
Wracaj do południka. Przyjrzyj się temu ciału. Jeśli to naprawdę Ersa, to się mylę. Ale jeśli nie...
Czyli moja siostra może żyć. Ruszam. Spotkamy się w mieście.
Okej, czyli misja Pole Poległych została w tym momencie przez nas ukończona, więc my też będziemy ten odcineczek tutaj sobie kończyli. Więc widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Z mojej strony to wszystko. Jeśli wam się odcinek spodobał, koniecznie łapki w górę, komentarze i subskrypcja. A my widzimy się już niebawem w kolejnym odcinku. Cześć i czołem.